Siema.
O! Elo.
Chodźmy rozstrzelać wszystkich.
Elo.
Naprawdę. Przeklęta jest ta klasa, naprawdę.
Najlepsza.
Znaczy nie mówię, że jest zła czy coś, ale za często ją mam.
No, bo widzisz, no.
No, macie rację, najlepsza to jest personel klasy D, to jest dopiero fajna klasa. No.
No ja lubię właśnie, ja lubię. Zaraz zobaczymy, są monetki, wielka prawda.
Chyba jest plaga.
Nie ma monetek.
O, hejka. Plaga jest i nieśmiałek.
Jasne. Dzięki za informację.
A proszę bardzo. Hejka, czemu się ukrywasz?
O! Kartę idę wziąć.
O lol.
Chcesz monetkę?
No dobra. A ja w ogóle wiem, gdzie jest klatka 096, to możemy mieć jeszcze lepszą kartę.
No dobra, no to dawaj.
To co, obok siebie na 3?
O, obok siebie ja nie chcę.
No, dawaj.
No dobra.
Jak ktoś wybuchnie, to obaj.
No dobra, niech będzie.
To co, ty liczysz czy ja?
Dobra, będę ja. Na trzy. Raz, dwa.
To bierz monetkę.
Ale nie mam.
Jak to nie masz?
No to tylko jedna tutaj jest monetka, dlatego tylko ty to robisz.
A to ja tobie daję.
Na pewno?
No. Ja myślałem, że dwie są.
No dobra.
Coś za nami jest.
Dobra, dawaj, no.
No nie jest tylko jedna.
Będzie dobrze.
Co tu się dzieje?
Ej, chodź do nich biegniemy.
Co to ma być?
O, dekontaminacja na 5 sekund.
Daj, dawaj, dawaj.
Co to za bieganie?
Dobra,
Co, ile was matka
No.
monetka, monetka,
miała?
Nic, nic, nic.
jak wybuchnę, to wszyscy ze mną padną.
Co to? Co jest?
Ej, czemu? Halo, mnie poszczeliłeś.
Czemu Wiksa do mnie strzela? What the fuck?
Ej, nie strzelajcie do mnie, no, weźcie.
Dobra,
Jak to nie? Bladii, jaki była umowa? Gdzie ty jesteś,
Żadnych
Nie no,
Bladi?
umów, no.
Wiksa po prostu chce.
A, ha, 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 strzelali do mnie. A wzięli, buchnęli. A, ha, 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 ha. Nie. <laughs> No i kozak. <laughs> Ej, ktoś żyje? Ej!
Stój, żółwem, proszę.
Stop! Mogę ci coś śmiesznego powiedzieć.
Rzuć, rzuć.
Poczekaj, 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 ja mogę ci coś powiedzieć śmiesznego.
Dobra, plecami do mnie, plecami, plecami.
Ale czemu ty tryhardujesz, no? Spokojnie.
Dlatego?
<laughs> Ty nie masz radia przypadkiem? O kurde.
One out of three generators activated.
Weź skocz na dół, tak dla beki. O kurde, nie żyję. Powiem. O kurde. No nie ma z dwóch stron, no naprawdę byście mieli. Na
Witaj.
Sandwich.
Surface'ie są wszyscy.
Witam. Ja pierdolę i tyle do powrotu, kurwa, na Surface'ie będą siedzieć.
No to kto został, chłopaki?
A powiedzieć wam coś zabawnego?
Co?
Zebraliśmy się wszyscy, ochroniarze, naukowcy w klatce 106 i monetka nas wybuchła.
O wow.
Wow.
<laughs>
A co powiedzieć ci coś jeszcze bardziej równie zabawnego?
Dawaj.
Rozpierdoliłem całą klasę D w ulepszarce, bo się wszyscy na mnie popatrzyli.
No i elegancko.
Nie wszystkich, kurde, no Badnik przeżył, no.
No prawie, ale to amongo te... No dobra, jedyny badnik przeżył, ale no to kto inny.
A ja go później spotkałem. I to fajnie, bo ja też przeżyłem to. Survivaliści się aż spotkali.
A widzisz.
A on zastrzelić mnie chciał.
No, taki jest właśnie okrutnik.
Ale nie no, zmienił się i przestał mnie strzelać.
Dwa targety, ktoś już zginął przed chwilą.
O.
Na się dwa targety i się... Nie mam pojęcia, gdzie oni są.
Nie, może już wrócili, ale ostatnio byli na Surface'ie.
A kto to w ogóle został?
Ojej, nie pamiętam dokładnie.
Jezu, to oni pewnie czekają na respa.
No dwa MTF-y właśnie.
To chodźcie pod gate'y.
Ja.
Gdzie tu są jakieś trupy, żeby zjeść?
Znalazłem bramę.
Też. B.
Bramę B też znaleźliśmy.
Ale się nie patrzę na nią. Ja się na nią nie patrzę, żeby nie wiedzieli ewentualnie, gdzie się respią.
Dobra, chodź, idziemy na górę.
Wszystkie pieniążki zabrali, wszystkie.
Co? Kampić respa?
Gdzie jest
Znaczy ja jestem useless na górze tym plagą, tak szczerze.
Nie no, o, jeden został, patrz, jeden został, strzela...
Wyda?
Ty, CIA weszły.
O, no elegancko to będzie GG zaraz.
No.
Przecież CIA weszły, skoro jeden został żywy. No chyba, że są jacyś głupi i się zabijają wzajemnie.
No w sumie ty dużo zabiłeś.
Ale to one wcześniej przyszły, to może teraz MTF przyjdą. Dawaj amongo lejemy się na pięści.
Nie wiem, robimy coś?
Gdzieś może tam być.
Tyś ty.
Pyk, pyk.
Huzia, huzia.
I kop z
Nikogo nie widziałem.
Wow, super kick.
półobrotu.
Widzę go, jest!
Gdzie?
Zrajdżował mnie, koniec.
Gadaj.
Jest, mam go.
No jest.
Koniec. No chyba, że to Badnikaro i ma mikrohida, to wtedy przykre.
To ja go może
Może.
Nie, znaczy może.
dołknę wtedy. Wow, ale że na outside tak kampić.
No
Co
Kto to w ogóle jest?
właśnie.
tam?
Jaka rola?
Kujczek.
Potężny guard pewnie.
Ja
Zero.
Koniec, zabiłem go.
słyszałem tylko to skręcanie karku. Kto to był?
Brawo!
No, koniec.
Jaka to była klasa?
Drugiego Dwórka mnie złapał.
Qwick niby tak nienawidzi GBN-a, ale biegnie do niego, jak tylko go zobaczy. To jest prawdziwa przyjaźń.
A, czyli GBS to był.
To był GBS.
Oczywiście, że on.
GBS, zagrałeś bardzo dobrze na dworze. Polecam.
O, tak.
O, moja ulubiona klasa.
Juhu, juhu.
Uuu, jaka zaszczytna rola.
Oj, tak.
No ba.
Dobra, uda mi się teraz. TC, albo PC. A może będzie, szafeczki może będą. Jest. Robię to, robię to. Robię całą gierkę. Pokonuję ich wszystkich, bo są słabi. <laughs> Czemu to są otwarte drzwi? Okej, cyk. Cyk i to będzie exit.
Attention, all personnel.
O, o, o.
The light containment zone decontamination process will occur in T-minus 15 minutes.
I cyk. I tu spotkam SCPK zapewne, bo śmiesznie.
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Spala aż dwie windy z wrażenia. Dobra. Dobra, chyba nic nie słychać. Trzeba użyć mocy słuchu. Może SCP-ki poszły na ochroniarzy od razu? I tak nigdzie nie jest potwierane.
Ej, siema, siema!
Elo. Co tam?
<laughs> A nic, speedrunuję sobie. Masz kartę ucieczki?
Nie mam żadnej karty, bo mi przyjaciele mnie zostawili. A tego masz kartę?
Chcesz jedną? Mam dwie takie, trzymaj.
No daj. Okej, to wezmę sobie.
Tylko teraz nie wiem, kurde, co możemy zrobić. O. Pomogą nam. Halo, poddajemy się.
Poddajemy się.
Mogę nawet co innego do góry dać.
Ej, quick, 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 jest sprawa taka jedna.
Cześć, Żyję ciągle.
Sprawa jest taka jedna. No, bo wiesz co, bo ja takie osiągnięcie. A nie, to i tak nie ma, nie, nieważne. O kurwa, to jest jaszczur skaczący wąż, szybko na dół!
Chodźcie, chodźcie!
Szybko!
Ale zrobiłeś ich.
Ale się udało, mało brakowało, co nie? I by nas rozszarpał.
No. A oni nie będą żyli. Daj, porobimy to, tylko nie mam już karty.
Dobra, schowajmy się tutaj.
Ojeju, dobra.
I cicho.
Dobra. <coughs> Sorry, sorry. O, siema.
Ciii.
Słuchaj, trzymaj gana i chodź ze mną.
O nie, skąd tu się wziął czwarty? Halo, Badnikaro. O, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Pójdziemy do windy zaraz.
Danger. Light containment zone overall decontamination in T-minus 10 minutes.
SCP-ków jest przecież.
Jak on mnie zabił?
Pocił się. Pod jedynym wytłumaczeniem.
Ale podsłuch.
No.
Ej, kurwa!
Ej, dobre!
Ej, kurwa!
<laughs> Ale oni zesrać się musieli.
Dobra, idziemy.
Dojechać ich.
Dobra, dobra.
Co?
Pazerny byłem.
No nie, Badnikaro, nie!
A, dobra, widzicie, jak się trzymasz. Widzicie się czuję.
No zdarza się, nie?
No.
No, kiedyś się.
Regularnie.
Ty, Qwick, prowadzisz, ty jesteś kapitanem moim.
Co wy kurwa za mną idziecie?
No to za mną idziecie.
Dobra.
Ja was poprowadzę tam, gdzie trzeba. No i patrzcie na to.
Jo.
Windę było słychać.
Ja nic nie słyszałem.
Nie wiem, czy Bladiego nie słyszałem.
Ja też nic nie słyszałem.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Dobrze, znaleźć zneutralizować.
A dzisiaj nasz skład jest tutaj prawie cały składający się ze wspaniałych osób.
Prawie cały, ciekawe czemu.
On narzeka na jedną osobę.
Lel.
Są klasy D! Nie, klasy D były z tyłu uzbrojone, klasy D z tyłu uzbrojone.
O piątka to jest. Ja lecę odpalać Warheada. Ale będzie beka.
Ja się zajmę bardziej klasami D, niech oni się zajmą tymi i lecimy po klasy D.
Co?
Klasy D biegły.
Haha, hihi będzie?
Nie, jeszcze jedna.
No. Będzie i hi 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 hi. O. O kurde.
Tu jest.
Dobra, ja na pamięć znam tą placówkę, więc no. Chodź za mną, to się nie zgubisz.
Idę, idę.
O, patrz.
Halo, żyjecie tam?
Tak.
No, halo.
Tu jest!
Tajemniczy się dresy, uwaga.
To oni się tam będą bawić, a my się pobawimy na własny, oryginalny sposób. No, o. No właśnie, wyjdziemy w końcu na dwór, nie to co oni.
Bez kitu tylko w jakiejś placówce by cały czas siedzieli.
<laughs> No. Dobra, czy włączone? Patrz na to, patera. Chcesz klikać?
Daj.
Daj, klikaj guziora. <laughs> Ihiha. Ihiha. Pa, i teraz wiesz, co możemy zrobić? Stać przy drzwiach i rozstrzelać każdego, kto wyjdzie.
Dobra. Jasne.
Ej, fajnie by było, jakby oni włączyli windę, co nie? A ja bym tam granat wrzucił. Ja muszę teraz...
A masz granat?
No.
Dobra.
Tylko może być tak, że nie trafię. O! Kurde! Uważaj! Uważaj, uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Kurwa, granat! Tak, bo wyłączyli ci.
No, kurde, no. No i dupa, no proszę czekać, halo.
No to czekamy. Oj, a to ty strzelasz.
No. No i patrz, monitorek cały rozwalony.
To możemy tak, albo czekać, albo iść włączyć Warheada.
A jak go włączyć?
No idź, o, pa, to pa. <laughs> To ja wracam ludzi rozstrzelać, co wyjdą. O, ej, uważaj! Kto to jest?
Nie wiem.
Halo, halo? Kim wy jesteście?
Ej, halo! Ej, czemu strzelasz do nas?
Myślałem, że kurwa CI uciekły. Znaczy, że dupaki uciekły.
No chyba twoja mamusia kochana to CI.
No, tak.
My jesteśmy Dobre chłopaki.
Myślałem, no mówię, bo myślałem, że Bladeusz był, nie? I dlatego się tak skradałem. I patrzę, że ktoś wychodzi,
Bladeusza już tu nie ma.
Wiecie, taka prowizoryczna kula w łeb na start, nie?
<laughs> No.
Dawać, dawać go, dawać go!
Siema.
Jo.
Siema.
Żartowałem.
Ej, może zamknąć, może za ten, drugą bramę, może zamknąć?
Jest tu!
O, hejka. Hejka naklejka.
Już teraz nie wbiją w sumie.
Ej, Skurcz, ty mnie zabiłeś.
On ma 100 HP.
Skurcz, to ty mnie zabiłeś.
Sorka. Ale widzisz, jak dobrze wycelowane?
Bardzo dobrze. Bo we mnie celowałeś. Siema.
Aha. Ale to są jakieś top 10 anime Battle na tym Surface'ie.
No, nie
Koniec z nami.
Dobra.
Kiedy eybi przyjdzie?
Ja pierdzielę, dostaję 20 FPS, mam lunetę, co nie? Pozdrawiam.